Bro, how are you doing that? Dobra, let's go, let's go.
Bla, bla, bla.
Ah! Ile było? zero zero. Od nowa.
jeden zero.
Ale jakby coś jest jeden jeden w setach. Bombini Gusini, Girafa, Celeste, Ambala, bu, ta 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 sahur.
Uj.
Chuj. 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 Chuj.
Ta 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 Sahur.
Oh shit. Oh shit.
Sahur.
What the sigma?
Teraz to ja tylko będę patrzył na kamerę.
Ja też. Jest jeden.
Uno zero.
Nie, uno uno by było.
jeden zero dla mnie. dwa zero.
Ej, za ile było ten, e, jak to się nazywa, e, zamknięte?
dwa zero. Trzy punkty.
Z... Okej. Tak no.
Jeśli zrobisz kapslem zamknięte oczy lewą ręką, to wtedy wygrasz.
piętnaście.
To wtedy piętnaście.
Myślałem, że zrobię to co. Nie no.
Pięć. Uj.
A jakie pięć? Masz jeden.
Tak, ale że to pięć. Lewą ręką i zamkniętymi oczami.
A. To jest jako cztery?
To jest jako pięć.
Dawaj nagrywamy inne shortsy.
Na co na przykład? To?
Nie. Coś innego. Bitkę na łóżku. O tak. Wstrzymujemy. Lecimy studio.
Robimy teraz bitwę na łóżku. Poczekajcie. Chyba.
Tak.
Teraz będziemy robić bit bitwę.
Siemanko widzowie. Dzisiaj robimy bitwę na łóżku.
Zmiażdżę tego małego cudaka.
Widzowie, zostawcie subskrypcję i lajka. Oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie komentarz bardzo fajny. To na sto lajków robimy następny film. Pół. Dobra. Let's go. <laughs> A, ała. Dominuję jak na razie, widzowie. Oh shit. Oh shit. <laughs>
Włosy mi smakują dobrze.
O nie! Headshot! O nie! O nie! A! On ma high ground, widzowie! Widzowie, on ma high ground! Widzowie, on ma high ground!
O, jak ty masz jeszcze pazury, chłopie!
On ma high ground, widzowie! Puśćcie!
I co zrobisz?
Ja mam teraz high ground! O!
Opa, opa!
O! O! Co? Trzymaj filmik.
Puh. Zaraz ten mały gostek idzie spać.
Nie.
Taki malusieńki gostek.
Ale się zaraz pierdzielę.
Pa, jaki mały.
Ła, o tak będzie, o chuj. Idę, to o kuźwa. Poczekaj. Ej, zdejmujemy ten kocyk chyba. Czekaj. Musimy go zdjąć. Bo on mi przeszkadza, bo on mi w palca wchodzi. Znaczy w pazur. O nie. Aha! Mój dziad! Mamy high ground. Ała!
O, i dostał.
To on dostał po tym, co nie powinien dostać.
No, co teraz zrobisz?
O to! Au! O to! Czekaj.
No, co teraz zrobisz?
Fu!
Nie bij siebie. Czemu bijesz siebie? Nie bij siebie. Czemu bijesz sam siebie?
Ała, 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 ała. Zapomniałeś, że ja tu mam kolano zblokowane. Ty głupi. I po co blokujesz filmik?
I taki mały gystek.
Chodź, mama ziama i szumik. Ej, ej, ej.
Nie skacz. Zaraz to pęknie.
Nie będzie. Moje jumpy. Czekaj, stój, stój.
To ty drzewany dralu.
Wstrzymaj filmik.
Ble. Ten mały gostek idzie spać, więc teraz zostajcie lajka, subskrypcję z dzwonkiem, sto lajków i zrobimy bottle flipa, ale aż pięć setów, albo i dziesięć. Narka!